Gdzie jestem? Walencja, Hiszpania i słynny maraton Walencji. Godzina do startu, ja mam jakieś dwa i pół kilometra, żeby tam dotruchtać, więc akurat dobra taka mini rozgrzewka dla ultrasa, jeszcze z powrotem po maratonie, więc tam gdzieś a, okrężną drogą dobiję do pięćdziesięciu, więc dobre, długie wybieganie. No i co? Pokażę wam, jak ten maraton wygląda. Słynny, bo się mocno rozbudowuje i już dzisiaj pobiegnie ponad trzydzieści pięć tysięcy osób, w tym ponad tysiąc dwieście Polaków. Także zapraszam serdecznie. Zwiedźcie Walencję ze mną, pobiegnijcie ze mną i trzymajcie kciuki. Jest banan, zaraz może wjedzie jeszcze kawka. Mam jeszcze czas, więc wam tylko pokażę. Tutaj mamy grudzień, siódmego grudnia, a tutaj pomarańcze. W Maladze zerwałem sobie taką pomarańczę i spróbowałem. Bo dobra by była na sok wyciskany, bo bardzo soczysta. Tak lekko truchtam, bo udało się załatwić, załatwić, no kupić kawkę i krosanta. Jeszcze oczywiście dokładną rozgrzewkę zrobię na miejscu, no ale kawka musi być. Tak jeszcze analizowałem, że zjem sobie tego krosanta, bo nie chcę być głodny, nie lubię. Nawet jeżeli luźny, o ile pomarańczy, nawet jeśli luźny maraton, to nie na głodnego, a to co zjadłem po przebudzeniu, to jednak troszeczkę chyba za mało, także tutaj jeszcze raz pomarańcze i bliżej startu. Lecę dalej. Jeszcze wam pokażę te pomarańcze tutaj na drzewie. One są takie no dzikie, można powiedzieć, ale chyba by się nadawały do zjedzenia, bo w Maladze jadłem. Ale co mnie zaciekawia? Zobaczcie, jak czyściutko. Nie ma żadnych zgniłych pomarańczy pod żadnym drzewkiem. Nie wiem, jak oni to robią, ale tak jest. O, to jak ładnie oświetlone przez słońce. Zobaczcie. Nic nie ma resztek takich, żeby były zgnite, rozdeptane. I tak dalej. Jest porządek. Jest dosyć czysto. Okej. Lecimy dalej. Jeszcze biegaczy nie widziałem. Znaczy widziałem gdzieś tam, czekałem na metro czy autobus, ale ja wolę sobie dotruchtać już w ramach rozgrzewki. I tak sobie truchtam na start. Umówmy się, to nie jest typowa rozgrzewka jak przed mocnym startem, bo wtedy bym dojechał, był na miejscu, zrobił krótszą rozgrzewkę, jeżeli chodzi o bieganie, większą, dłuższą i dokładniejszą, jeżeli chodzi o takie dogrzanie, rozciąganie i tak dalej. No ale dla ultrasa maraton to jest jak długie wybieganko, więc przed takim długim wybieganiem w spokojnym bardzo tempie, to taki truchcik to jest dodatkowe nabijanie kilometrów jeszcze. Także luzik. Oprócz prywatnego, nazwijmy to, startu w maratonie, jestem tutaj również Służbowo można powiedzieć, organizacyjnie. Patrzę jak tu, patrzcie, patrzcie, zobaczcie, jakie piękne rozwiązania, jeżeli chodzi o e, informacje, gdzie na start. Ja tu jestem ósma fala, bo tak jak mówiłem, biegnę sobie luźniutko, ale wszystko ładna komunikacja. W ogóle tutaj jest pełno pięciopasmówek, szerokie, e, szerokie ulice, więc no i płasko, płasko zupełnie, żadnych podbiegów, także ładna komunikacja w do, bardzo e, strategicznym miejscu. Tam do mojej strefy, tam poszczególne e, inne wcześniejsze fale się udają, także lecę po swoje. Ja akurat w prawo, tam jest moja fala, ósemka. Zobaczcie, zobaczcie, ile już ludzi wszędzie. Wydaje się, że to chaos, ale tak naprawdę każdy już ma swoją określoną rolę, miejsce. O, mamy W C, strefa dziewiąta. Tutaj kierunkowskazy, gdzie iść, do jakich stref. Fajnie to wszystko rozwiązane, ja tu obserwuję. No, w jedenastej to już wszyscy są. Ja tu do ósemki jest informacja. Także część rozwiązań jest już w Polsce, a część dopiero wejdzie, ale zobaczcie. Tutaj też informacje, do której być. Także jestem przed czasem. Jeszcze się dogrzeję. No i co? To ruszamy, ruszamy. A jeżeli mówimy o kolejkach do Toi, to zobaczcie, to jest cały czas kolejka. Zastanawiam się, za czym ta kolejka? A ona tam, tam się ciągnie. A to i tojki są tam. Także tu, tu, tu zawijają tam. I spora, spora część, ale do startu jeszcze pół godziny, więc luzik. Tu już pilnują kolejnej fali. Jest tak jak ja stosuję też na biegach. Z jednej strony przerwa między falami, ale z drugiej strony to jest ciąg komunikacyjny, więc, więc bardzo przydatne miejsce. No i ta przerwa jest tutaj konieczna. Okej. To, co mi się podoba, to jest bardzo dużo służb informacyjnych. Jest to bardzo pomocne, bo na każdym punkcie można, w każdym miejscu można spytać, gdzie dojść, gdzie się kierować. Ten dźwięk to <laughs> ludzie z walizkami idą na start, gdzieś tam do depozytów, no, z całego świata, z całego świata, ponad tysiąc dwieście osób z Polski. A ja Mój sto osiemdziesiąty maraton, a jaram się jak dziecko. W grudniu już biegałem i na Hawajach, na Jamajce, w Chile, teraz w Hiszpanii. O rany, cały świat nabiegany, a ja się cały czas jaram mimo tylu lat biegania. dwudziesty szósty rok biegania maratonów. Eee, już nie pamiętam. Dziesiąty, który to był? dwa tysiące piętnasty, piąty, o matko. dwadzieścia lat biegania biegów ultra. Masakra. <laughs> Ale to jest systematyczne. Brak kontuzji, więc można się cieszyć bieganiem i zwiedzać świat. No i cały czas jarać się tym, jarać się, bo to coś wspaniałego. Biegać całe życie. Nie wiem ile jest, nie wiem ile jest e, osób w jednej fali. Znaczy niby wąskie przejście tu do strefy, do fali ósmej, ale nie ma przepychania się, nie ma tłoków, nie ma wchodzenia na ostatnią chwilę. Tutaj się jeszcze ludzie dogrzewają, więc jest naprawdę komfortowo, bez spinki, bez stresu. Pierwsi już prawdopodobnie wystartowali lub zaraz wystartują. Także zupełnie jest spokój. Zobaczcie, cisza, spokój, skupienie już na starcie, a tam zaraz sobie wejdę. Tylko jeszcze się tutaj w tym terenie swobodniejszym rozciągnę, dogrzeję, tak żeby już tam tylko się skupić na ceremonii startu. Kolejny element organizacyjny. Zobaczcie, przede mną tylko kilka osób tuż przed startem do toalety. Tam też bardzo krótkie kolejki, także to, co wam wcześniej pokazywałem, no to wszystko zależy, gdzie, w którym miejscu w danym czasie ludzie się zgromadzą, bo wszystkiego zawsze jest wystarczająco. Tylko kwestia, no jak się to e, zgra w czasie, prawda? No, ja tutaj nie wiem, czy będę nawet nie minutę czekał, a tam była kolejka na co najmniej dziesięć, jak nie kilkanaście minut. Także to wszystko zależy, jak się dana frekwencja <laughs> przy tojtojkach ułoży. Dłużej byłem chyba w toalecie niż do niej czekałem. Zobaczcie, jakie pustki. A tam w strefie fali dziewiątej ogromne kolejki. Także <laughs> okej. Zaraz pokażę wam ciekawsze rzeczy. Sam start. Już po rozgrzewce i zobaczcie, ile ludzi z naszej fali tu idzie. Widzę też Polaków. Tyle, tyle ludu. Widzicie tam? Tam, tam, tam. Polska, Polska, biało-czerwoni. Także idziemy na start. Jeszcze czasu jest. No. Jest adrenalinka. Ale <laughs> najfajniej, że płasko. Bo to zawsze luźno wejdzie w fajnym tempie.
Zanim pobiegniemy, zanim będzie trasa, to wam pokażę, jak to wygląda od zaplecza, czyli tony, tony tu będą rzeczy, pewnie gdzieś przekazane na cele charytatywne, no ale tak to wygląda. Ale powiem wam, że godzina ósma była, jak wybiegałem i było bardzo, bardzo już ciepło, także dzisiaj ma być dwadzieścia pięć stopni podczas biegu około, więc będzie, będzie gorąco. No idziemy na ten start. Nie wiem, ile to jest, ile set metrów, ale to nieważne. Idziemy, idziemy. Tyle ludu. A przecież już wystartowała, także idziemy na linię startu i przed siebie. Dzieje. Patrzcie, co się dzieje. Telefony idą w dół. Droga do startu. Ale jest adrenalina. Zaraz. O, bicie serca jest. No jest fajnie, przemowy na żywo, motywacyjne. Jest klimacik.
Tenemos ya preparado a Tony Fernández, socio histórico de la Sociedad Deportiva Correcaminos.
Walencja! Lecimy! sto osiemdziesiąty! Lecimy. Never give up! Never. Czyli nigdy się nie poddawaj. Pierwszy kilometr za nami. Łączą się tutaj ścieżki i pięciopasmówka przed nami. A, trochę już swobodniej. Pięknie. Dają całe butelki. Nie wiem, czy to dobry pomysł, bo bardzo dużo wody się marnuje. A można by było tak izotonik po prostu dawać w kubeczkach. No i łatwo się pośliznąć o taką wyrzuconą na przykład na środek, oby nie butelkę. No ale leży na przykład. Także można nadepnąć, gdy jeszcze jest pełna i skręcić kostkę. Ale gorąco się robi. Ale nie to co bydło. No ale w grudniu to czego nieprzyzwyczajony do takich temperatur.
Niedługo półmetek. Aż widać, jak pot się leje. Część osób już idzie. O, jest, jest konkret. O, ale spoko. Koszulka jest cała mokra. Pięknie. Tak się bawimy. Ludzie biorą już skurcze. O, jest duszno, gorąco i trzeba interweniować. Okej. Okay. Lecimy turystycznie. Ach, masakra. Nie wiem, żartuję, ale jest gorąco. Jak to w grudniu. I czterdziesty. Gdyby ktoś miał wątpliwości, jak ciepło jest. Odczuwalne jeszcze więcej. Takie przygotowania do Sahary są. Ile kibiców. Wow. To spokojnie dorównuję maratonowi. No i ostatnie pięćset metrów po słynnym błękitnym dywanie. Kultowa meta. A, już radość wszystkich. czterysta metrów do mety. Szkoda już kończyć. Aj, ostatnie dwieście metrów. Naprawdę szkoda. Szkoda już kończyć. Taki świetny maraton. Polecam serdecznie. I to jest ta meta! Spektakularna, jak się ostatnio mówi. Wow. Aż się nie chce przekraczać jej. Tak pięknie to. Niestety, kończymy. Niestety, trzeba kończyć. sto osiemdziesiąty. Poszło. Poszło, poszło. sto osiemdziesiąt. Super, por favor. Ładnie. I można się było palić też. Pięknie, jeszcze teraz medal. I odpoczynek. Znaczy to trening, nie? Jest. sto osiemdziesiąty. Walencja zdobyta. Jeszcze dwadzieścia, dziewiętnaście, potem jubileusz. Na jesieni tego roku. Fantastico momento. Spektakularny obiekt. Słynny dzięki maratonowi na całym świecie.
La medalla en la zona de guardarropa.
To jest Platik. Kto jest autorem tego niesamowitego obiektu?
Tutaj, tutaj wszyscy wychodzą. Ale co ciekawe, nie dosyć, że o, torby dostawaliśmy w nich, różny tam napój, kaki, a teraz tutaj takie wyjścia i banany i jeszcze kolejne dodatki. Wszystko na spokojnie, bez pośpiechu, bardzo dużo obsługi, bardzo dużo, jeszcze dodatkowe tojtojki, bardzo dużo koszy, obsługi, coś niesamowitego i fajnie, że na numerach startowych są flagi państw, to można pokibicować, pogratulować rodakowi i nie tylko, w różnych językach. No tu z całego świata, naprawdę międzynarodowo. No w końcu, nie wiem, czy tam było w statystykach trzydzieści sześć czy trzydzieści osiem tysięcy zgłoszonych. No ale ja też się zapisałem jeszcze z rezerwowej listy. No w sumie zapisy się skończyły chyba rok temu. Także no ja się nie dziwię. I na pewno zaraz puszczą zapisy i znowu się skończą na rok wcześniej. Także polować, polować. Tutaj wychodzimy ze strefy finishera. Piękny obiekt. Dopiero teraz rodziny mogą się spotkać. No w sumie to wychodzenie to jest dobry kilometr. Po drodze odebranie tych wszystkich paczek i medalu. Ale pięknie to jest tutaj zabezpieczone. Tak jak mówię, tutaj nikt się nie przepycha. Spokojna atmosfera, piękna pogoda. Także idziemy zobaczyć jeszcze ten spektakularny obiekt z innej strony. No to mamy to, sto osiemdziesiąty Walencja. Kończymy tą zabawę. Dzięki za kibicowanie. Dobry trening. W tym tygodniu wyszło jakieś sto trzydzieści sto czterdzieści kilometrów, także bez żadnego luzowania. Dobry początek przygotowań do sezonu. Taki piękny medal na tle tak pięknego obiektu. Polecam, przyjeżdżajcie i odwiedzajcie Walencję. No i biegajcie. No to żegnam już Was. Dzięki i do następnego. Walencja zdobyta. Hiszpania po raz kolejny.